Witaj w czerwcowym przeglądzie edronowych funkcjonalności. W ciągu ostatniego miesiąca wprowadziliśmy dwie spore nowości. Aplikację mobilną dla błyskawicznej obsługi klientów oraz zakładkę zamówienia z pełną atrybucją sprzedaży. Dodatkowy krok w pop-upach dla lepszego zbierania danych. Poznaj te nowości i usprawnienia w dzisiejszym podsumowaniu. Aplikacja mobilna edrone, która daje dostęp do skrzynki odbiorczej, czyli tak zwanego inboxa. Po zalogowaniu widzisz listę wiadomości z pięciu kanałów: e-mail, chat, Messenger, WhatsApp i Allegro. Każda wiadomość ma ikonkę pokazującą źródło kanału. Wątki są pogrupowane według statusu. Kliknięcie danej wiadomości otwiera pełną konwersację. Masz do dyspozycji gotowe szablony odpowiedzi oraz wsparcie sztucznej inteligencji do redagowania wiadomości. Dzięki apce otrzymasz natychmiastowe powiadomienia o nowej wiadomości. Jeden klik i rozmawiasz z klientem. Zakładka zamówienia. Lista wszystkich transakcji z Twojego sklepu z informacją o tym, które zostały wygenerowane dzięki edrone. Od teraz ścieżka klientów do zakupu w pełnym świetle danych. Górna część zakładki została podzielona na liczbę zamówień, zamówień złożonych i anulowanych. Informacja dostępna dla platform przesyłających te dane. Zamówienia przefiltrujesz według daty, typu kampanii, czy wyszukasz je po numerze. Lista pokazuje, czy i jak edrone wpłynął na sprzedaż. Kliknięcie w konkretne zamówienie otwiera oś czasu, chronologiczną ścieżkę klienta pokazującą wszystkie punkty styku z Twoimi kampaniami przed zakupem. Widzisz dokładnie, które maile otworzył, w jakie linki kliknął i jak działały poszczególne funkcjonalności, na przykład rekomendacje na stronie. Chcesz zbierać więcej danych, imię, nazwisko, mail, telefon, data urodzenia czy płeć, ale nie chcesz przytłoczyć użytkownika jednym wielkim formularzem? Mamy rozwiązanie. Opcjonalny drugi krok w pop-upach. Po pierwszym kroku z podstawowymi danymi możesz dodać drugi formularz z dodatkowymi polami. Jest całkowicie opcjonalny. Użytkownik może przejść dalej i go pominąć. Możesz zastosować ten krok do różnych rzeczy, na przykład zaprezentować dodatkową ofertę po zapisie do newslettera, poprosić o obserwację na mediach społecznościowych albo zapytać o numer telefonu. To wszystkie czerwcowe nowości w edrone. Każda z tych funkcji jest już dostępna w Twoim panelu. Wypróbuj je i zobacz, jak mogą zwiększyć efektywność Twojego biznesu. A, i nie zapomnij pobrać apki. Jeśli masz do nas jakieś pytania, napisz na hello małpa edrone kropka me, a po więcej produktowych nowinek śledź nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym przeglądzie nowości.